Wiecie co, tak sobie siedzę. Jadę oczywiście, no nie, bo już zaczynam od wtorku. Ale pamiętacie, jak w zeszłym tygodniu mówiłem, że jak żona jest w samochodzie, to jest tyle tego wszystkiego, no nie? To dzisiaj jest masakra. <laughs> Masakra! Samochód aż się ugina od wszystkiego. Ale to dlatego, że muszę teraz wam wszystkich przedstawić od początku. Bo jest tym razem trochę o pół więcej. A więc się nie zaczyna, więc <laughs> muszę tak kurczę, proszę. Jest mój synek. No i oczywiście znacie żonę moją. No, ale je, co tam jest na górze? Masakra.
Co jest na dole?
Co jest na dole? To jest kolejne.
Co jest po bokach?
To jest, są kolejne masakry. Wszystko, nawet boczne schowki są pełne. Wszystkie boczne schowki, górne, wszystko jest tak. Tak to jest zabrać rodzinkę w trasę. Ale z morza.
Lodówka pełna.
Co?
Lodówka jest pełna.
Lodówka to aż, kurde. Dobrze, że synek siedzi, bo tak to się zamyka.
Kipi, no, kipi.
<laughs> Co?
Kipi.
Kipi. No dosłownie myślałem, że nie zamknie się. <laughs> Kurde. Ale dobra, dlatego to tak jest, bo y, planujemy y, jakiś tam mm, spędzić weekend nad morzem. Na Westerplatte, jak zwykle, nasze ulubione miejsce. E, ale dzisiaj ta nasza droga raczej w dzień nas nie rozpieszcza.
Piękna pogoda.
Gdzie tam piękna, pada jak nie wiem.
Piękna.
Od samego rana prawie cały czas, a jest czternasta, dopiero co wyjechaliśmy z domu. A synek oczywiście nie mógł się doczekać, bo jak wrócił, to w podskokach. No nie? Co, synku? Tak, wróciłeś z podskoka po to, żeby pojechać w trasę. Ty, ty, ty. No. Więc tak to na chwilę obecną wygląda. Widać pewnie po nim, po niej, że jestem przerażony. Ile tego. Słuchajcie, ten, te moje tak zwane wiatrołapy, czyli parawany. Jakieś, e, co tam, namiocik przy tego, żeby tam synek mógł się schować przed słońcem i przed wiatrem, w razie co, i zasnąć, pospać sobie, odpocząć.
Namiocik mały.
Eee, zabawki Bruna.
Szok. Dobra, może to jakoś przełknę.
No, nie masz wyjścia, jakby.
No.
Jakby nie masz wyjścia.
Ja w ogóle mam siedem lat.
No wiem, że nie mam. O. O.
I kim będziesz w przyszłości?
Będę youtuberem, tak jak mój tatuś.
Brawo. <laughs> Brawo, brawo, brawo. <laughs> YouTuberem. No. Więc tak się zaczyna.
A powiedziałeś, gdzie jedziemy, czy nie powiedziałeś?
Nie.
No.
Za ile będziemy w Gdańsku?
Może, może by się przydało.
<laughs> Za ile będziemy w Gdańsku?
Za trzy i pół godziny.
O, brawo.
To już było bezsensowne, no.
A, bo ty, synuś, nie wiesz, o co chodzi. My najlepiej wiemy.
No.
No. Więc jedziemy do Gdańska, e, zrzucić pudło, pobrać kolejne i pod Warszawę mamy jechać. Gdzieś tam i potem w czwartek załadunek w Bełchatowie, bo to takie kółko łączone. Więc całkiem dobrze. Więc co, tylko jazda dzisiaj, tak? Jazda i spanie. Żeby dojechać do Warszawy i spać. No i muszę jeszcze z Bartkiem porozmawiać, żeby to jakoś ugryźć ten temat, żeby na weekend zostać. To nie?
Pewnie.
No pewnie, pewnie, pewnie. No to jedziemy. Co nie, synku? Jedziemy, no.
Ej, pe, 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 pe.
Co mówisz, że co? Nożem?
Ja, ja się tutaj ciachnąłem nożem.
Ciachnąłeś.
Tak jakby się rozciąłem.
Ta.
A dlaczego się ciachnąłeś?
Gdzie? Ale gdzie?
Na
W Stanach.
B...
najmniejszym palcu.
Ale gdzie byłeś wtedy?
A, gdzie byłeś? Nie pokazuj mi, nie musisz mi pokazywać.
Eee, z Donach. Kiedy byłem i po prostu jak kroiłem bułkę, to się rozciachnąłem.
Ty kroiłeś bułkę.
No.
No przecież to no, pierwszy raz, nie pierwszy raz.
No nie wiem. No tak trochę mi się wydaje, że trochę malutki na, na, na nożyk. Dobra, no mniejsza z tym, mniejsza z tym. Ogólnie jak widzicie jest bardzo ciasno w trójkę. Co nie?
Jest ciasno?
No.
Jest ciasno. Bo Bruno chce położyć się na łóżeczku, a co? No niestety kuchnia działa. <laughs>
I już się wszystko zapaliło.
Jest mały korek.
Jest, no... W dwójkę jest ciasno, a gdzie dopiero dwa i pół, a te pół to jest więcej niż jedno. Bo wszędzie chce być. Tak?
He?
Aha, aha, aha. A my co? Zdjęli, załadowali. Jeszcze oczywiście pokrzywiony kontener był, że nie chciał wejść. Mi tu na tak zwaną gęsią szyję, to jest ten e, siodło. No i musiałem zgłosić, bo mówię, że kurde, no nie będę tak jechać. <clears throat> No to musiałem pojechać gdzieś, ktoś przyjechał, zaprowadził mnie, zdjęli mi ten kontener, a jakaś ekipa wyprostowała go, no i więc tam trzydzieści minut dodatkowe straciłem, niecałe.
No. A już jest właśnie dziewiętnasta. Dwudziesta. <laughs> Dwudziesta. O Jezu. A tutaj jeszcze takie stwierdziliśmy, że pieroga se zjemy ze szpinakiem.
Czas leci.
Jak to, kochanie, mówisz? Fit?
Jakie fit? Nie, pierogi nie.
<laughs> Nie, nie, nie są fit.
Nie. Nie, gluten.
Gluten. No i no niestety, no, no jeszcze nam zostało, termin już się powoli zbliża z tamtego tygodnia w ogóle mieliśmy te pierogi. A i stwierdziliśmy, że sobie zjemy na kolację, żeby trochę poluźnić naszą, <laughs> naszą tą. O.
No i jeszcze może coś.
<laughs> Sobie wyobraźcie sobie, że tu jest są pierogi by wyciągnięte jeszcze. Kurde. No. Pełna, pełna pęka w szwach. <laughs> A Bruno cały czas, kurde, coś, o, teraz kredki chce, to chce, tam chce, tu chce, tam, to, o jest.
Lata po całej kabinie generalnie.
Polata po całej kabinie, no. Fryt, fryt, fryt. Dobra. <laughs> Zjemy sobie kolację i jedziemy dalej, bo ja ujechałem ile? Godzinę od Gdańska, no. Mam nadzieję, że teraz dojadę na całą szychtę, na cztery i pół godziny dojadę do miejsca rozładunkowego, mam nadzieję. Zobaczymy, bo właśnie nie chciałem, żeby dwie pauzy robić. Chciałem jedną pauzę zrobić, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. To in touch, w kontakcie. Hmm? Dzień dobry, dzień dobry. No, peace, peace. Gdzie tam, synek, jesteś?
On najbardziej zadowolony z życia.
No, najbardziej zadowolony. Ogólnie chciałem pokazać, jak to tutaj wygląda, jak to z całą rodzinką się jedzie.
O poranku.
Patrz. To tak chcę pokazać, o.
Ale burdel jest naprawdę.
No, ile tego wszystkiego, ile tego wszystkiego.
Dramat. Wstyd, nie pokazuj.
No. A synuś sobie o ogląda. No. Tylko taką chciałem wzmiankę pokazać. Ogólnie już jest wtorek. Dzień dobry. No, my rozładowani, to nie? Ale akurat na rozładunku wyszło coś i musiałem coś zamówić. I za mną nie ma, nie ma chyba. I będę wymieniać poduszki w ciężarówce.
Jak się okazało, jak było w jednym jakimś takim tym, no schodziło mi powietrze, wiem, że mi schodziło powietrze. Podczas stania, po pauzie dłuższej czasami nie było powietrza. No ale teraz to kurde, to tak syczało, że ja cię pierdzielę, więc stwierdziłem, nie ma opcji. Tylko że tutaj są cztery poduszki, kurde. Cztery poduszki i z nasłuchań i patrzenia, obserwowania, co i jak, co nie? <laughs> Stwierdziłem, że to są, jest jedna z przednich. A raczej powinno się wymieniać z mojego punktu widzenia parami. Bo, bo, kurde. Bo jednak jak one pracowały tyle lat i się jedna rozciągła, to może być tak, że jak nowa będzie pracować, a stara będzie gorzej pracować, może dojść do kabum. I co wtedy? No, nie ma powietrza. Znaczy nie, no raczej po, tylko wystrzeli i powinno być, no nie, ogólnie powietrze. No ale zapobiegawczo mam czas. Jestem tu w Jankach. Biorę się do działania. A rodzinka, a rodzinka będzie leżeć.
Miłej pracy.
Ja będę leżeć, a mama będzie siedzieć.
Ho, ho, ho. Ty będziesz leżeć, grać, a mama rozwiązać krzyżówki.
Chyba że się zamienimy.
Jest pani krzyżówka. O. <laughs>
Pani Krzyżówka mi
Dobra, przebieram się w roboczy strój. Działam. No słuchajcie, trochę się już przygotowałem. To są właśnie te poduszki. Takie coś, powiedzmy. I po prostu przy pracy tutaj pękają. Mam dwie. Na szczęście, kurde, dobrze, że tutaj chłopaki z obok mieli taką taką żabkę hydrauliczną, na szczęście. Się dało odkręcić te śruby, bo już mi jeden klucz pękł. No i co? No teraz od góry będę odkręcać. Tu te zaworki. I jeszcze tam są śruby trzynastki bodajże. Tak. Albo i piętnastki. No, to, to. I poduszka schodzi. To jest proste, proste, proste. Dobra. Zabieram się do działania, bo przecież, kurde, już byłem zwątpiony. Bo Intercars tutaj nie miał żadnych, kurde, kluczy. No. Trzeba się podłożyć, położyć. Yy, pod podwoziem.
Się nie podkładaj, tylko się połóż.
<laughs> Dobra. No i dobra. Wymieniłem. Pięknie wyglądam. O. Jak prawdziwy mechanik, co? <laughs> No. No i co? Okazało się, o. Tu jest taka dziurka. No. Już widać, że to już może to jeszcze oryginalna albo coś. Bo jeszcze dafoski. Dafoska. No i zazwyczaj właśnie przy pracowaniu tutaj tak parcie ją, o. I tu jest ta właśnie ta dziurka. No i słuchajcie, jakby to pieprzło, że tak powiem. No jest problem. Jest wielki problem. No, no i tutaj są właśnie już jedna, druga wstawiona, trzy śruby, znaczy no cztery, trzy trzymające, jedna tam po jednej jest taki o, od powietrza, żeby napompować. No te też kurde trochę mają przejechane, ale jeszcze to co tak patrzę, to jeszcze są w miarę dobre. Ale mówię, dobrze, że tutaj chłopaki mieli obok taki klucz. Bez tego to bym nie zrobił. Więc trochę hydraulicznych sprzętów też potrzeba. <laughs> Muszę takie coś kupić, kurde, bo powiem, że ja chciałem taką żabkę, która się tak, tak się ją łapie. A ta, powiem wam, że bardzo fajnie zadziałała, że jak się skręciło, to to jak się łapa, jak się ten kręciło, to ściskało jeszcze bardziej. Bardzo fajna sprawa. No cóż, to jedną trzeba będzie wyrzucić, drugą na zapas. Ta druga widzę, że jeszcze, jeszcze. I tyle. Podpinać się i jechać. No i dobrze mieć zestaw kluczy. To podstawa. U mnie to każdy kierowca miał zestaw kluczy. Dobra. Obmyć się. Jedziemy.
Nie skapnąłem, że to jest magnes.
Naprawdę?
No, w ogóle się nie skapnąłem.
No, nie wiedział, że tu jest magnes. <laughs> Dobra, mniejsza z tym. E, już zrobione, obmyty i mało szczęśliwy, bo wydatek. <laughs> Ale nie, lepszy taki zapobiegawczy niż, niż ten. Niż potem na drodze, no nie? Na autostradzie. Bać się, czy coś się stanie, czy się nie stanie. No. Więc dwie wymienione. Tak jak pokazywałem. I teraz, gdzie tutaj mogę zawrócić? Mówił, że mogę tutaj sobie zawrócić. A, pewnie oberka, kurczę, tak, że będą aż ku... <laughs> opony trzaskać. Ja też nie lubię po takim kurde żużlu, no nie? Bo nic nie wiadomo, co tam w trawie piszczy, jak to się by powiedziało.
No zawrócisz się da zawrócić, no tylko że o. <laughs> Można aż czytać w lusterku, co to za kontener. <laughs> No. Jedziemy na Bełchatów. Jipi! W końcu można jechać.
No nie, a nie stać w miejscu bezczynnie.
No, a nie stać. Nie lubimy tego. No.
Znaczy to nie bezczynnie, no.
No. A tutaj?
W sumie jak idziemy, to wydaje się, że przestrzeń jest o wiele większa.
No, no. A właśnie tutaj. Smętek. <laughs> Od Smętka pożyczyłem klucz hydrauliczny. A tutaj jest właśnie Intercars. Dobrze, że mieli, ale oczywiście jak chciałem od nich jakieś klucze, <laughs> to co mi powiedzieli?
Że trzeba kupić.
Że nie, że nawet czasami dziesiątek im brakuje.
A co? A?
Klucz dziesiątka, żeby sprzedać jak komuś potrzebne na gwałt. Więc a. Osobówko jedź, jedź. Przepuszczę cię.
A to dopiero drugi dzień to jest?
I tu jest właśnie kraina Hindusów.
Dopiero drugi dzień, a ja czuję, jakbyśmy e, tutaj siedzieli dwa tygodnie. Naprawdę.
Trochę zgięło.
No.
Ale musiałem tak, żeby wyjechać. Że co, synuś?
Bo minęły dopiero dwa dni, odkąd tutaj jesteśmy, a ja czuję, jakbym e, tutaj był już dwa tygodnie.
W sumie to nawet jeden dzień, bo my wyjechaliśmy wczoraj o czternastej.
No, czyli dwadzieścia cztery godziny jesteśmy. Także tak powiedzmy dopiero w trasie.
No.
No. No. A tutaj jest moja właśnie kraina w Jankach, kurczę, jak z Hamburga się woziło, to tu się woziło wszystko. Takie rzeczy powiedzmy ala do pięciu złotych.
A, no tak, bo tutaj Sękocin stary.
Poczekaj sobie koci, tutaj jest to. Kurczę, żebym tak pamiętał, no to muszę tutaj w prawo pojechać. No. W prawo pojechać. Wyjechać na siódemkę. Dobrze mówię? Czy ósemkę? Siódemkę. Nie, kurde, patrz. Zgłupiałem.
Mhm.
Dobra.
No ja ci nie pomogę.
<laughs> No. Dobra, jedziemy na Wrocław, czyli na ósemkę. <laughs> Ósemkę.
Że na mapę spojrzę.
Ja jeszcze jestem z tej szkoły, nie jestem stary, bo nie jestem stary, ale ja jestem z tej szkoły, co na mapach się uczyłem.
Niżej.
Mapa. Każdy, każde miasto, gdzie wjeżdżałem, mapa miasta. Mapa Polski, mapa wiaduktów, wszystkiego. Jak jeszcze po Polsce się jeździło. Nawet jak jeszcze No do Hamburga wiedziałem, jak dojechać. Ale jak jechałem pierwszy raz, poczekajcie, gdzie to? Do Aukrug. No do Aukrug jak jechałem, nad Hamburgiem, jak się jedzie na Danię. To ja jeszcze, nie wiem, po prostu nie potrzebowałem, tak? No ja ten... Bez nawigacji jeździłem, bo zazwyczaj do Hamburga i z powrotem Hamburg, z powrotem Hamburg, z powrotem, nie? Było tak. I miałem taki eksport. Jeszcze wtedy to jak się można było jeździć bez eksportów, się opłacało. Czekajcie. I ten, i, i co? W domu, w internecie, mapa, search. Nawet nie kupowałem niemieckiej tego, yy, mapy, tylko zapisałem, który zjazd, na którą drogę. Dojechało się.
No, no.
Do Hamburga też. Droga. Wszystko tylko zobaczyłem, zobaczyłem, gdzie, co i jak. I prosto. A teraz? Przyznajcie się, kierowcy, który z was by teraz, z młodych, a bez nawigacji gdzieś pojechał? Znajdzie się ktoś?
No ciężko. Mi się wydaje, że jest bardzo ciężko. Ludzie na autostradach mają włączone te nawigacje.
Nawet jak poczekaj, jak z miasta do miasta jadą, to nawet mają nawigację, żeby kurczę z Warszawy do Łodzi, tak? No. Z Warszawy do Łodzi mają, dobra, mi się nie śpieszy, możesz mnie wyprzedzić, kolego. Zwolnię tak powoli. A, już osiem pięć jest. osiem pięć, co to nie? <laughs> Dobra. Jedziemy, kurczę, gdzieś jeszcze znaleźć po drodze jakiś prysznic. Kawę się napić, o.
Siusiu zrobił.
Siusiu, loda. A ty, Bruno, źle siedzisz. Znaczy leżysz.
Udaje, że śpi.
A nie, on też mu się chce siku.
Tak, tak.
No, a mówi, że nie. To jest twoja, synuś, pozycja taka, która do sikania.
Do sikania.
Koniec zbędnego pie... <clears throat> Jak to mówię czasami. Jedziemy.